Piękna, fantastyczna gra Rec Room na VR. Sharikan, hashtag, podłoga 69, jakkolwiek zwał, tak zwał. Witaj, przystojniaku, pora wrócić do super akcji. Dawno mnie nie było w tej gierce. Dobra, gdzie są moje prezenty, ja się pytam. Czy ja nic nie dostałem? Nie. Gdzie są prezenty?
Gdzie?
Gdzie są moje prezenty, ja się pytam? Gdzie jest hajs z YouTube'a? Gdzie pieniądze za las?
Ja chyba je przepiłem.
<laughs> O kurcze, ja mam...
<laughs>
Ile mam wiadomości w tym? Ponad 100 wiadomości mam? Ja tego nie czytałem w ogóle. Co to jest? A, same friend requesty. O Jezu. A coś innego? Gdzie tu jest przelew pieniędzy? <laughs> Nic nie dostałem! Ja się loguję po tylu miesiącach czasu do tej gry i nie dostaję żadnego prezentu. Ja nawet od świętego Mikołaja nic nie dostałem. Wiecie co?
Ja dostałem jakiś challenge tylko.
Jaki challenge dostałeś?
Challenge jakiś, coś tam otwierać będę, jakiś wóz, karabin, no pierdzielę to w gierce robienie.
No.
Gówno nie dostałem, żadnych kurde skinów. Gdzie Maciusia mogą być niebieskie, zielone włosy?
<laughs>
Gdzie są zielone włosy, ja się pytam.
Ja się...
Maciek UW, Maciek UW, tak? Czekajcie, zaraz potwierdzę tylko informację, jak się nazywam.
Może z błędami napisali. A!
Maciek UW, tutaj wysyłajcie, o tu, o tutaj, o tu.
Nic tam nie wysyłajcie.
Daily challenge complete. <laughs> Już zrobiłem questa, ja już mogę kończyć gierkę, dobra, fajnie.
<laughs> Co? Jak zrobiłeś questa? Jakiego?
Dostałem chyba włosy.
Co ty gadasz?
Zielone.
Dostałeś zielone włosy? Od kogo dostałeś?
Zobacz.
Od kogo dostałeś włosy zielone?
No mam.
Kto ci dał?
Tu już posłuchali mnie. Już mnie posłuchali, dziękuję wam bardzo.
<laughs> Ej, mam coś, dobra.
Ale szybko to zrobili, ty.
To jest niby fajne. Chodź, idziemy do Egiptu dzisiaj. Będziemy walczyć z mumią i innymi potworami. Będziemy rozwiązywać...
Czekaj, bo włosy musiałem zmienić. O, włosy już zmieniłem. Gdzie jesteś? O, już uciekłeś.
O, jaka chata! Na bogato!
O, Szeryf, cześć.
Ale pierdzieli farmazony.
O, ty, on też kuca.
<laughs> No właśnie widzę, że się zapadł pod ziemię. Tutaj musimy zrobić tak. Rozwiązujemy jakieś puzzle, łamigłówki, także tu są logicznie myśleć będziemy. Czemu ty teraz taki wysoki jesteś?
Czekaj, już, bo musiałem kota z półki zablać.
<laughs> Są zagadki logiczne, musimy je rozwiązać i na końcu będziemy walczyć z jakimś epickim bossem na samym końcu, którego trzeba pokonać!
Buflet wziął. O tak. O, działa.
O! O, ty!
O, o.
O, żółwiczek!
O.
Cheer.
Co tam czytasz?
Dostałeś cheera. <laughs> Na co ty patrzysz tam, kobieto? Tam nic nie ma w tej studni.
Przecież nawet ja jestem w tej studni już teraz, to o co ci chodzi? Ej, kocico.
Ona bada studnię. Dlaczego? <laughs> Dlaczego nie mogą nabrać do wiaderka wody? Bo powiem ci, to wiaderko nie ma dna po prostu i dlatego <laughs> nie działa.
No idzie i wyschła studnia w ogóle, nie? Nie wiem, czy się zorientowałaś jeszcze, czy jeszcze nie.
Nie spoileruj jej, nie spoileruj jej. Niech sobie żyje w błogiej nieświadomości.
A, jeszcze wszystko przed tobą, jeszcze wszystko przed tobą.
O, do samochodu, chodź, Maciek, jedziemy w Tour de France.
Idę, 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 idę.
Ty z tyłu, siadaj.
I co teraz musisz zrobić?
Oh, I see that your Sim's ready to go to the adventure.
Co teraz musisz zrobić?
Oh, I see that your Sim's ready to go to the adventure.
Co?
Oh, I see that your Sim's ready to go to the adventure.
Co się
Let's get on the truck.
Ja zrozumiałem, ale no właśnie.
dzieje? Czemu cię...
O.
I czemu on się powtarza?
Nie wiem. Płyta się zacięła jakaś.
Okej, czekaj. Gdzie jest Maciek? To jest Maciek. Listen me? Nie, nie chcemy go słuchać. Czemu tu jest taka widoczność? Dobra.
O, się wyjęliśmy.
Jak się... Co? Aha.
Dlatego tak ciemno było. Bo piasek na wodzie.
Go get help. I stay here and try to fix the truck.
Aha. Gdzie on co? Jakiś magiczny jest. Okej, on nam powiedział, że my musimy iść dalej i zwiedzić okolice czy coś, a on w tym czasie naprawi nam samochód. Ja mu wierzę, chodźmy. Znasz jakichś tych bogów egipskich? Ja znam Nuba i znam...
<laughs> No.
<laughs> On był totalnym nubem, powiem ci, on grał w CS-a.
No, a to w każdej gierce występuje noob. W każdej gierce noob występuje.
Ale to jest bóstwo nubów.
O, chodź, zajebisty napis się pojawił u góry.
O!
Egyptian Queen było napisane.
Widziałem, widziałem, widziałem.
<gasps> My Indiana Jonesem będziemy teraz.
O kurczę, my tu będziemy... Ej, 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 uważaj!
Uważaj!
<laughs> O mało nie zginąłeś!
Jako mało nie zginąłem, przecież to daleko było, ale ostrożność była. Ostrożność.
Refleks, refleks. Musisz obserwować wszystko, nie bądź jak Anubis. Bądź pro.
Nie będę nobem. A ticket, ticket. Jak w Squid Game'ie.
Ale no właśnie, co? Będą nas zabijać teraz?
Tutaj, rączkę trzeba
Hej.
There is a ticket that is on that platform that you must search and put it onto that pillars.
przyłożyć.
Okej.
Okej, ale nie mogę podnieść tego.
Nie, on ci pokazuje, że takie coś musisz znaleźć. Oni ci tłumaczą, wiesz?
Ticket. Aha.
To jest strzałka i takie coś masz znaleźć. To jest to, wiesz, tipy dla debili. No, czyli dla nas.
Bez sensu.
Nearby you must search for and set on top of the pillar in order to continue your adventure.
Zamknij mordę! Jak to otwierać?
Dobra, ale to daj kartę. Daj kartę.
Weź mi to przetłumacz, po jakiemu to jest napisane teraz tutaj. Ej, Maciek, powiedz ty mi.
O!
Co ty robisz?
Adventure Maciuś! Adventure Maciuś!
Co ty gadasz?
O, odkryłem coś! Patrz.
Jo! Małpa Maciek! O! <laughs> Okej, i co teraz?
Dobra, teraz Sharikan nie wiem. Myślałem, że to będzie karta.
Ja też.
There's a ticket nearby you must search for and set on top of the pillar in order to continue.
Ale on mówi, że tutaj musimy to znaleźć. Dobra, to idziemy.
Może jest tam, tylko że nie widzę tego.
Wow.
O, jest tam u góry! Z lewej strony u góry!
A jest, jest, jest!
Dasz radę? O, czekaj, czekaj, może teraz mi się uda. O, jest!
O, ładnie.
Ticket.
Jest! Mam tikecik, mam tikecik. Ty masz też, czy ja tylko trzymam?
No tylko ty, bo możemy we dwóch integrować się.
A, okej. Super, fajnie. Fajnie. Pa,
Okej.
There's a ticket nearby you must search for and set on
ziomek!
Mamy.
top of the pillar in order to continue your adventure.
Dobra, dzięki. Pyk. Proste.
Ło.
FB, Klepsydra, MFX, 2 lata w więzieniu, 1 rok.
No właśnie. <laughs> Co? Jak 2 lata więzienia?
Mniejszy, większy. No bo to są tutaj, o 2 miesiące czy 2 lata to może zaznaczył sobie, że już minęły mu. Albo drugi dzień i skreślił.
<laughs> Chodźmy dalej.
Albo tydzień.
O kurde. O, to jest kozacki obszar. Ej, patrz.
O.
Jesteśmy teraz jak Indiana Jones w trybie przygody i poszukiwania kryształowej czaszki czy czegoś.
No.
I tu naziści zaraz wybiegną.
O kurde, to musimy na nich czekać.
<laughs> I będą do nas strzelać. Nie, nie będziemy na nich czekać.
Sharikan. Tylko że często jak ty tak gadałeś, to w międzyczasie pojawiła mi się wskazówka jeszcze.
Musimy iść do przodu. Jaka wskazówka?
Jak mamy to przejść?
Pa, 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 pa. Berło!
Ho.
O, man. Patrz, co tu jest.
Kalabausa.
Nie, nie o to mi chodziło.
No jak?
Chodzi mi, że strzałki. I tu mamy pokazane, jak mamy iść. Ja zrobimy tak.
O.
Ja pójdę, a ty mi będziesz mówił, ile iść do przodu i tak dalej, a ty potem zapamiętasz i wrócisz do mnie.
Dobra. <clears throat> Dobra.
Ale nie waż się mi źle powiedzieć.
Dobra, czyli robimy tak.
Niech cię nie kusi nawet mi źle powiedzieć.
Ale dobra, ale jak ja mam to rozumieć? Czyli dwa pola do przodu, a trzy pola do przodu, ale musi później w prawo.
Ale to jest proste. No tak, 3. Raz, dwa, trzy.
No.
Raz, dwa, trzy. Dwa, dwa, jeden, dwa, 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 dwa.
1, 1, 1, 2, 2.
Nie? No to idę. Raz, dwa, trzy. Dalej. A widzę stąd zresztą.
Do przodu.
<laughs> Trzeba skakać.
Okej, okej, to teraz ja. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. I do przodu ile?
Dwa. Nie, jeden. Jeden. Jeden do przodu.
Raz,
Dwa w prawo. Dwa w prawo.
raz, dwa, dwa do przodu, no raz, dwa,
Dwa do przodu. Teraz w prawo, znaczy w lewo dwa i do przodu po prostu.
raz, dwa i do przodu trzy, raz, dwa, trzy.
Tak.
O, jest! Udało się.
Yeah!
Ach, że Maciek dał radę, a ja nie. Ja się wysrałem. No po prostu nie do uwierzenia. Raz, dwa, raz do przodu. Teraz, dobrze, że stąd widać to wszystko. Trzy tu.
<laughs> No. Oj, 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 oj! Ja nie wiem, Sharikan, no ostatnie życie ci dajemy, nie? Bo nie będzie z Indiana. Chodź.
Kurde, no bo ja laskę trzymam i wiesz, tracę równowagę przez to.
Ja ci będę mówić, dwa do przodu.
Kurde, przecież widzę, że trzy trzeba do przodu. <laughs>
Znaczy trzy.
Oszukujesz.
Znaczy trzy, <laughs> no. Raz, dwa. O.
Nie, no, dlaczego? Dlaczego? To jest takie trudne, przecież to jest gra dla dzieci, przecież no co jest?
No ale to...
3, 2, no jest, dobra. I jeden do przodu, i dwa tam, dwa tu, tu dwa, tak?
No. No.
Dwa tak, tak?
No.
Dwa.
Cały czas dwa, no.
Raz, dwa, raz, dwa.
I teraz do przodu. Nice. <laughs> Piąteczka. Udało ci się. Nice.
Dobry jestem, coraz lepszy jestem w tą grę. Okej, tu jest taki poziom ostrza śmierci.
Ostra śmierci, dobra.
Czy damy radę? Dowiecie się już w następnym odcinku. Zapraszam za tydzień.
Zapraszamy do lajkowania i komentowania materiału. Dziękujemy bardzo. A teraz wracamy do odcinka.
<laughs> A teraz część druga materiału, już po reklamach. Właśnie, w tym momencie właśnie AdSense, tak, AdSense, teraz reklama.
No, dobra.
<laughs> Okej.
<laughs> Oj, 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 oj.
O, no co, przecież się nie ruszyłem!
A to ciebie.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja myślałem, że nie.
Nie! <laughs> Chciałem złapać!
A to ciebie złapało. Ja myślałem, że nie.
<laughs> No i moje światełko się poszło teraz. No i dupa. Dobra, idziemy. Tu trzeba sprint.
Dobra, dobra. To nie może być takie ciężkie.
<laughs>
<laughs>
Coś mówiłeś? O, bo...
Okej, no biegnę, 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 biegnę. Nie można się zatrzymywać.
<laughs> Chyba trzeba.
No jak?
No popatrz się, widzisz to?
Ha? Dobra, udało się.
Jak ci idzie? Udało ci się. Musisz sprint odpalić. Naruto! Jest!
Biegnę! Udało się.
Wow, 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 ale się trzęsie mi!
Otwiera się coś?
Ale się mi trzęsie!
Oj, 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 oj.
Dobra, otworzyło się.
Dobra.
Skaczemy! Ha!
Dzięki w tle oczekiwania.
Jaka... Co się dzieje? Jaka nuta leci?
Wow, wow.
Maciek, gdzie ty jesteś?
Ja jestem Aladynem i teraz lecę na moim miotle.
Czemu ja...
Czekaj, już lecę.
Co tu się wyprawia?
To był
<laughs> Co to był za poziom w ogóle?
że mogliśmy się poczuć fajnie. O,
<laughs> A, ja się nie... Co jak co się nie poczułem fajnie. Co to jest? Mogę to podnieść?
There are four pillars surrounding the map, each having a specific symbol and specific color.
Ale on pierdol.
You need to each of them
Taki zadowolony.
<laughs> Co nie?
corresponding color.
Dobra, czekaj. Tu jest, okej, tu jest pilar, który ma taki symbol i ten symbol znajduje się tutaj, a ten symbol nie możemy go podnieść, bo nie wiem dlaczego, ale tak jest. Tu są strzałki jakieś.
Ja już wszystko wiem. Proszę to widzowie, chodziło o to kamyki, że teraz trzeba było je odstawiać chronologicznie tak, jak powinny być.
O, ty masz kamerdole.
Czyli tutaj idzie taki kamyk, czerwony idzie tutaj, ten idzie tutaj.
Co? Co? Czekaj, czekaj, co?
Kolorki wam nie będę mówić, bo czasami mi się myli, chyba że to tutaj powinno być. Jak źle?
Co? Ale czemu na to położyłeś? Czemu położyłeś na strzałkę, jak to powinieneś położyć chyba tu, nie?
Nie.
Aha, na to! A gdzie masz kolejność?
No.
Skąd wiesz, jaka kolejność jest?
Teraz czerwony. Jak źle? No to dobra, no to damy inny kameldol. Chodź tutaj.
<laughs>
Sharikan, daj swój tutaj. Nie, tu, tu, tu. O. I teraz czerwony do ciebie.
Okej.
Tu, tam, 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 tam.
To było.
Moje. I teraz twoje.
Okej, dobra. To było tak głupie, że tylko ty mogłeś to rozwiązać.
No, dlatego to było takie proste.
<laughs>
Wanted.
No.
My jesteśmy potrzebni. Idziemy.
Nie, to nie znaczy z angielskiego, że jesteśmy potrzebni. <laughs> No, kurde.
O, ja nie wiem, jak mamy to przeskoczyć.
<laughs> Wiem, jak mamy to nie przeskoczyć.
Tak myślałem. A ty dasz radę?
No, na pewno, z moją zręcznością. Co? Ja pierdzielę, stary, ty nie jesteśmy w stanie tego...
Ja nie przejdę tego pewnie. No, ja też tak właśnie myślałem.
Nie ma szans, patrz, ile tu tego jest.
O!
Ty to widzisz, ile tu tego jest?
O nie. O nie, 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 już padłem.
<laughs> No i co?
Sharikan to już nie będzie. Ja jeszcze raz.
O!
Nie. Pany hopy w CS-ie.
Pomalutku. Pomalutku, czekaj, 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 bo się zepchniemy. Tutaj nie skacz jeszcze.
Dobra.
W ogóle jakaś lawa jest pod nami? Co to kurde jest? O! Dobra.
No to jest lawa. Podłoga to lawa, teraz gramy.
Anubis! Kolejny znak Anubisa.
O.
Pa, on jest psem w ogóle. Anubis. Taka ciekawostka, bo Sharikan uczy i bawi, nie?
A tu pisze z psem.
<laughs>
Pracuję w policji.
Nie o to chodziło. I gra w CS-a i przegrywa.
To.
O kurde.
Piąteczka. Nice.
Oh yeah. Znalazłem coś, znalazłem coś, znalazłem coś. Pa, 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 pa. Wejdź tam, ten symbol musisz wejść, bo ty jesteś ten.
Proszę, proszę.
Jak to ten? Wspinaj się.
On powiedział 4, 4.
No, tam na górze jest jeszcze jeden przyklejony do sufitu. Dasz radę. Wspinaj się, Maciek. <laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> Mam.
On się spuścił w ogóle.
Proszę.
Dobra, czekaj, i co z tym trzeba zrobić teraz? Tu? Aha, czekaj, to jakoś poukładać? Tu trzeba wsadzić? Okej, ten jest wsadzony. Szukamy kolejnych jakichś świecących symboli. No nie gadaj! Te symbole są po drodze!
Nie, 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 nie.
Tak! <laughs> Anubis był pierwszy. Bierz Nubisa. O my musimy się cofnąć! Ale kupa!
Dobra. Dobra.
No.
Nie, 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 to było już ciężkie na samym początku jak ten.
A teraz też w ogóle. Jaki symbol?
Dobra.
Anubisa, nie? Dobra, weź drugi, czekaj. Weź tych iluminatów.
Próbuj doskoczyć do mnie.
Weź ode mnie to, Maćku! Czekaj, dasz radę? Czekaj, podejdę.
No nie wiem. Ja chyba już dalej chyba nie mogę, co?
<laughs>
Jest. <laughs> Wiedziałem.
Nie! Nie, symbol tam został!
A mój przedmiot?
O, dobra, czekaj, symbol się gdzieś tepnął. To gdzieś tam powinien być. Oj, to jest bardzo ciężkie. Ja już widzę, jak ludzie, dzieci, które w to grają, wkurwiają się przy komputerze. Masz, bierz, bierz.
W razie co puszczaj zawsze, nie?
Tak, tak, wiem, wiem. Jesus Christ. Jest!
Nie, on...
Jest! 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 Żryj to!
I na prawo.
Żryj to!
O. No tak strasznie się wydarzyło trochę, jakby coś to bliżej było.
Co się To... No tak właśnie, jakby to było blisko, ale zakładam, że to tam było jednak. <laughs> O, jestem!
O.
Piątka!
Nice. Wykonaliśmy zadanie i mamy otwarte. <laughs>
O kurde, idziemy tu na linię, będziemy chodzić.
Co się dzieje? Co to za...
Adventure Music.
<laughs> A! No i się skończyła, <laughs> jak się ucięła!
Dobra.
O co tu chodzi?
No trzeba przejść tak na linię. Nie.
O, czemu tak zapieprzam? Wow. Ej, idź, bo nie mogę iść, jak ty stoisz. Ale ja mam takiego speeda, jakbym w tyłku miał nitro. To może dlatego, że ręce rozłożyłem i jestem samolotem.
No. O, zobacz, co tutaj jest.
<gasps> O kurde.
Ryba.
I mamy dwa te przyciski z obu stron. Jednocześnie musimy je wcisnąć. Dawaj.
Raz, dwa, trzy.
OMG. Będzie walka z bossem! Walka z bossem!
Gdzie na pewno.
Co to jest? <laughs>
Welcome.
Jaka wycieraczka malutka. Wytrzyj łapki, bo nóg nie masz, no to <laughs> nie wiem, ręce, twarz wytrzyj do tego. Powaga, bo teraz walka z bossem, popatrz, jakie złote łańcuchy, duże kolumny. Będziemy z Anubisem partyjkę CS-a rozgrywali.
To się odwróć. Chodź tutaj, stań tyłem, ja się schowam i musisz zgadnąć, za którym filarem się schowałem.
Czemu?
No zobaczymy, czy dobrze strzelisz. Czy dzisiaj w totka puścisz trochę listę.
Strzelę to cię zaraz w łeb.
No, no dobra, i mów teraz, za którym filarem jestem.
A mogę się obrócić, czy mam tak patrzeć w nicość i zgadywać?
No już możesz się odwrócić do mnie i albo przyjść do mnie, czy coś.
Czekaj, albo przyjść do ciebie.
No.
A wiem, co ty zrobiłeś! Ty się w kolumnie schowałeś! <laughs> Ty cwaniaku, ty cwaniaku. A bo obczaił, że da się wejść do kolumny, to się schował w niej. <laughs> Nic nie gra.
Nie.
Nie ma muzyki, nie ma dźwięków, ambience, nic w ogóle.
Właśnie.
To oznacza, że będzie więc trzeba iść pomalutku.
Ale dlatego bossa, bo my damy sera. O, flashem dostałem.
Jak jebło! <laughs> Ja flashbangiem dostałem!
O nie.
Mówiłem!
O, bo ja...
Iluminaci! Iluminaci atak!
I never thought you would come this long with all those obstacles on the way. But to beat me, you have to find 4 keys.
Good luck! Ha, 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 ja już wiem, gdzie są. Pewnie są w tych kolumnach. Ha, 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 ha.
<laughs> On powiedział, że żeby go pokonać, musimy znaleźć Ej, tutaj ten! Żeby aktywować stolik, trzeba łapą wcisnąć. Aha, ty wchodzisz na górę. O kurde, a widzę.
No, bo już widzę jedno.
Jakiś medalion albo coś tam jest.
No, ale
A tu jest gołąb w ogóle na ścianie. Wiesz, że starożytni Egipcjanie święcili świętego gołębia?
święcili świętego gołębia. Oj, oj, oj! Mówiłem, że ślisko jest. Jest ślisko, ślisko, mówię ci, że ślisko na tym.
Jak ślisko. Co ty gadasz? Pokaż mi to.
No i widzisz?
Od tego się...
Dasz radę.
Czasem nie chwyta rzeczywiście.
No bo ślisko jest, napluł nam
<laughs> To jest kurwa! Mam klucz!
Dobra, jesteś już blisko.
Mam klucz!
Nice. No, zjeżdżaj.
Skaczę na trampolinę! Woo!
<laughs> Dobra, przy okazji znalazłem drugi, jak patrzyłem w górę.
Tak? Gdzie? Jak? Gdzie znalazłeś drugi? Co?
Tutaj.
<laughs> Tak? To czekaj, ale najpierw łapki, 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 przyłóżmy łapki.
Właśnie ci.
Idź z drugiej strony. Gotowy? Raz, dwa, a drugą łapę jak masz od... <laughs> Masz obrys!
Już, już.
<laughs> Już!
Raz. I co teraz?
Ło! Kluczyk!
Ja nie wierzę.
To była najtrudniejsza zagadka na świecie. <laughs>
No, nie, no to przyczepiamy. Raz. O, wchłonęło.
O, a to musimy tu wejść chyba teraz. Czy tak tylko pootwierać?
Nie, teraz ty otwierać.
Dobra. Okej, to pootwierajmy. To jeszcze czerwony zostanie. Myślisz, że tam nie trzeba wejść? Mi się wydaje, że tam trzeba będzie wejść, pokonać kogoś, jeszcze jakiegoś bossa.
Nie, nie. Żeby
Tak, i dopiero tu się będzie wracało. <gasps> Mam, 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 mam! Kurwa, pod schodami ukrył.
Tak właśnie myślałem, bo z drugiej strony spojrzałem też.
O! A, no i dobra.
To było proste.
Wow. Wow, co się dzieje?
O,
Co jest? Komu naklepać?
Congratulations! You killed the boss!
Co?
Now you have to go through one of the doors that you open with the keys, but
Możemy wybrać któreś drzwi i możemy tylko przez jedne przejść. Które wybierasz? Zielone chyba takie bezpieczne.
Jedne są chyba tylko, które nas zaprowadzą bezpiecznie.
Tak, tak, tak. Ja bym wziął żółty, bo lubię ten kolor.
Ale nawet się nie otworzyły. A tutaj jest żółty, a ja tam się patrzyłem.
<laughs> Pokonaliśmy bossa, kurwa, jaka walka epicka.
No dobra.
<laughs> Otworzyliśmy drzwi. Nie, tylko nie otwierajcie drzwi!
No dobra, <laughs> tylko nie drzwi. Tylko nie drzwi.
Nie, bo będzie przeciąg! Nie otwierajcie tych drzwi!
O nie, sam wlazłem.
Kredyty, nie! O, przeszliśmy.
Co się stało?
Zajebista mapa.
Nie.
Ja bym go od razu supportował. Free gifts? Dawaj, free gifts, sorry, no free gifts for you. <laughs> Fuck you!
Mój...
Nie, bańce, ale oszukują. Ej, on zrobił jeszcze inne mapy, chłopie, on zrobił Diok i on zrobił Holiak.
Jak?
<laughs> Te nazwy w ogóle. Czy to jest koniec materiału? Czy więcej przygód będzie z udziałem Maćka i Sharikana w Rec Room na VR?
To zależy od ilości komentarzy i lajków.
Słyszycie? Macie w tym momencie napisać, czy podoba się wam materiał i chcecie takich więcej, bo inaczej nie będzie, kurde, bo Maciek tak mówi. To na razie.